Dziś przyjrzymy się, jak skonfigurować i zoptymalizować system powiadomień w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, aby maksymalnie zwiększyć efektywność komunikacji wewnętrznej w Twojej organizacji. Enova trzysta sześćdziesiąt pięć oferuje różne typy powiadomień, które możemy dopasować do naszych potrzeb. Mamy do dyspozycji powiadomienia systemowe, e-maile oraz powiadomienia mobilne. Powiadomienia systemowe są kluczowym elementem komunikacji wewnętrznej. Pojawiają się one w systemowym oknie powiadomień Windows, co zapewnia natychmiastową widoczność istotnych informacji. Dzięki nim każda zmiana czy aktualizacja jest od razu zauważona. Kolejnym przydatnym narzędziem są powiadomienia e-mail, które automatycznie trafiają do pracowników w odpowiedzi na konkretne zdarzenia w systemie. Ułatwia to śledzenie istotnych zmian oraz zadań, informując wszystkich na bieżąco. Nie zapominajmy również o użytkownikach korzystających z Enova trzysta sześćdziesiąt pięć na smartfonach. Powiadomienia push gwarantują, że ważne informacje dotrą do nas, nawet gdy jesteśmy poza biurem. Jak więc skonfigurować powiadomienia systemowe? Wystarczy przejść do sekcji konfiguracji powiadomień w systemie, wybrać rodzaj zdarzeń, które generują powiadomienia oraz określić, którzy użytkownicy mają je otrzymywać. Dodatkowo, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć umożliwia personalizację treści powiadomień, co pozwala na dostosowanie komunikatów do specyfiki organizacji. Automatyzacja to kolejny kluczowy element działania systemu. Możemy korzystać z automatycznych powiadomień w różnych procesach biznesowych. Na przykład możemy zdefiniować automatyczne powiadomienia o nowych aktualnościach czy o zmianach w projektach. Konfiguracja powiadomień e-mail jest dość prosta. Wymaga jedynie ustawienia serwera S M T P do wysyłki wiadomości oraz określenia reguł, które zdefiniują, kiedy i do kogo mają być wysyłane powiadomienia. Zarządzanie uprawnieniami do powiadomień to ważny aspekt konfiguracji. Ustalmy, którzy użytkownicy mogą konfigurować powiadomienia oraz jakie informacje mają otrzymywać. Aby zapewnić skuteczność powiadomień, regularne monitorowanie ich efektywności jest kluczowe. Śledzenie statystyk odczytów oraz zbieranie informacji zwrotnej od użytkowników pozwoli na ciągłe dostosowywanie systemu do ich potrzeb. Integracja powiadomień z innymi modułami Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, takimi jak C R M czy kadry, umożliwia kompleksowe zarządzanie komunikacją. Dzięki niej każda zmiana będzie odpowiednio adresowana do zainteresowanych. Na koniec warto stosować najlepsze praktyki, unikając nadmiernej liczby powiadomień, priorytetyzując najważniejsze informacje i edukując użytkowników w zakresie efektywnego korzystania z systemu. Z pomocą doświadczonych specjalistów firmy Neosmart możesz jeszcze bardziej usprawnić procesy komunikacyjne w swojej organizacji. Pamiętaj, że skuteczna komunikacja to klucz do sukcesu, a Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to narzędzia, które mogą to umożliwić. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.